Paweł Derlacz przed F E N dwadzieścia pięć, witam Ciebie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dużo sportowych pojedynków. Nie chciałbym bardzo temu dużo poświęcać czasu, bo jest bardzo fajna sportowa rozpiska, ale generalnie taki właśnie czas bardzo niefortunny również dla waszego klubu. Ciężko mi to o tym oczywiście nie poruszyć temat ostatnich dni, czyli właśnie Mamed Khalidov i tak mam, mam wrażenie, że, że to jest coś, takie wydarzenie, które może odebrać właśnie taki, taki blask tak naprawdę, jaki, jaki na was, na wasz klub może e, spłynąć i generalnie czy, czy was też to gdzieś rozproszyło wszystkich?
Ale jaki blasek ma, już jest na wolności.
I owszem jest.
No ciężko bardzo tutaj coś powiedzieć, no bo jeżeli po prostu no, sytuacja jest taka, że dzisiaj rano został zwolniony z aresztu, bez żadnej jakby kaucji, bez żadnego poręczenia, po prostu sam go wypuścił, no to, to chyba o czymś to świadczy, także to tyle w temacie. No.
Tak, tylko że wiesz właśnie, że wypuścili z komentarzem mówiąc, że jakby mają te, te dowody są na tyle mocne, dlatego wypuszczają, nie obawiając się właśnie jakichś tam, nie wiem, mataczenia czy jakichś tam dalszych konsekwencji tego.
Przejmuję się tym?
Szczerze mówiąc to tak.
Ale, ale no czym, tak jak powiedziałem, Mamed jest na wolności, wszystko jest w porządku, mhm. wraca do Olsztyna, trenujemy dalej. E, tyle.
Szczerze mówiąc, jak już zapytałeś, to tak, jest wiele powodów, dla których ja się przejmuję osobiście, bo, bo, bo ten sport jest częścią mojego życia i generalnie Mamed też jest dużą częścią mojego życia i wasz klub jest częścią mojego życia, więc y, chyba z tych powodów.
Ja wiem, e, zapytałem tak, bo jakby e, mówisz o rzeczach, które na Rusa nie mają miejsca. E, to jest też nie część, a całe moje życie i ten sport, ten klub, ale e, no, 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 no chyba fakty i sytuacje, które się wydarzyły e, na początku, no, no, no rozdmuchana sytuacja do afery, nie wiem, ogólnopolskiej, a dzisiejsze rano e, jakby czy, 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 czy wnioski, czy sytuacje pokazują, jak rzeczywiście jest z tym wszystkim, no to tutaj się nie ma czym przejmować, bo po prostu szkoda jest tylko i wyłącznie, znaczy może nie, źle powiedziałem, nie, że szkoda i wyłącznie jest tylko tutaj w tej sytuacji też dyscyplina, na które to mówisz, światło pada, tylko no patrząc po innych wydarzeniach wcześniejszych i tak dalej, te światło cały czas padało. No i jakby ta prawda się sama broniła, wielokrotnie bywało, już nie mówiąc tutaj nazwiskami, że, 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 że te sytuacje okazywały się nie tak wcale adekwatne i prawdziwe do tych całych zdarzeń i tych opisów i tych wpisów, to co się słyszało. Także no tutaj jakby no tyle, no co tu komentować, no.
Mhm. Okej, w takim razie przejdźmy dalej do tych sportowych. Trochę powtórzę to pytanie właśnie z konferencji, bo, bo jednak to będzie też inny odbiór w, w tym materiale. To odnośnie zawodników, to bo jest czterech na karcie właśnie i, i, i widzisz, że ktoś, któryś z nich ma taką największą motywację, dostrzegasz to?
Wiesz co, no myślę, że Jakby też wspomnę jeszcze raz o Adamie Kowalskim. Myślę, że ta walka tak samo, a wręcz może podwójnie go gdzieś fajnie motywuje, dlatego że Adam od zawsze chciał walczyć na najwyższym poziomie. Jest to bardzo solidny i pracowity zawodnik na wagę półciężką, myślę, w tym kraju. Wcześniejsze walki, gdzieś tam dwie wpadki z Marcinem Łazarzem i z bodajże Mateuszem Ostrowskim w Olsztynie. Te początki walki gdzieś tam się nie poukładały, no Adam wtedy został jakby trafiony, ale to, to było już, to jest za nami, ale przede wszystkim jest to już za Adamem, bo ja widzę na treningach, jak on do tego podchodzi, ale przede wszystkim widzę, jak on się otwiera na wszelkiego rodzaju różne treningi w różnych aspektach, i sportowym, i tym pozasportowym, mentalnym treningu i tak dalej. To mnie bardzo cieszy, że skoro jest tak bardzo otwarty na te wszelkiego rodzaju różne metody treningowe, to, to wydaje mi się, że, że gdzieś w głowie jest cały czas dążenie do, do, do czołówy w Polsce. Stąd rozmawialiśmy wielokrotnie, te dwie walki są zamknięte, wiele fajnych e, takich, mówię, czynników e, mentalnych w treningu mentalnym, w tym treningu e, psychologicznym, fajnych wiele rzeczy podjął, co zresztą pokazała też walka z Wojtkiem Orłowskim, że on fajnie wrócił, e, uspokoił tę głowę, dlatego że on, mm, wydaje mi się, że na tą wagę i w Polsce, w Europie ma, ma wszystkie atuty, bo, bo, ma, bo ma ciężkie ręce, e, bardzo dobre zapasy, bardzo dobry parter, więc e, brakowało gdzieś tam tych takich szczegółów, e, takiego wyłączenia, bardziej e, skupienia się na tej walce e, i skupienia się na tych rzeczach, które dotyczą tylko i wyłącznie tej walki, a nie innych rzeczy. I to uważam, że zostało zrobione, więc widzę ten progres, widzę ten głód, że, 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 że ta walka z, walka z Wojtkiem Orłowskim była taką jakby takim, można powiedzieć, przedsionkiem i teraz on chce walczyć, bardzo się ucieszył. E, My już wcześniej rozmawialiśmy o walce z Rafałem Kijańczukiem, negocjacje z Pawłem Jóźwiakiem trwały i z Federacją F E N. Doszło do skutku Ostróda, także Adam jest przeogromnie zadowolony, my tak samo. No i tyle, jeśli chodzi o, o właśnie to, to, co powiedziałeś, że kogoś tak widzę. Oczywiście wszyscy chłopacy są zmotywowani, no ale jakby tak powiedziałem o tym, bo tutaj też się dużo o tej walce mówi, ale my jakoś, mówię, nie traktujemy jej specjalnie, ale warto podkreślić właśnie te rzeczy, o których powiedziałem, bo e, nie zapominajmy o jednej rzeczy. Zawodnicy na tym poziomie są bardzo często już ukształtowani i w pracy z nimi też czasami e, pewne rzeczy ciężko, ciężko gdzieś tam zmienić. To jest też ukształtowany charakter, to są zawodnicy bardzo doświadczeni. Oni oczywiście, e, ta współpraca między trenerem a zawodnikiem jest bardzo dobra i sobie cenię taką pracę z nimi, dziękuję im za to, ale To są też często zawodnicy, które gdzieś tam te takie szczegóły, detale gdzieś tam czasami z tej głowy nie wychodzą. Adam postawił na to, że, że, że właśnie te detale teraz wyrzucamy, jest koncentracja nad tym, także z tego się bardzo cieszę, a to świadczy o profesjonalizmie.
I w takim razie to moje ostatnie pytanie jest związane z tym, co powiedziałeś o tych nawykach właśnie u doświadczonych zawodników, bo, bo ta kobieca scena za czasów Joanny Jędrzejczyk w waszym klubie, ona była bardzo mocno, później Karolina też była u was i ta rywalizacja przecież pomiędzy obiema paniami. I powiedz, patrząc właśnie z perspektywy teraz na, na obie panie, bo miałeś doświadczenie długie z Joanną Jędrzejczyk, później krótkie z, z Karoliną Kowalkiewicz, czy one po tych seriach porażek twoim zdaniem przegranych, czy one twoim zdaniem są w stanie wrócić tak jeszcze, żeby rządzić? No przypominam, że Karolina kilka dni temu napisała taki, powiedzmy, emocjonalny właśnie komentarz, że, że, że ona ma najlepsze lata za sobą, tak przynajmniej uważa, a Joanna akurat twierdzi, że wróci na ten szczyt. I czy ty uważasz faktycznie, że nie wiem, czy któraś z, z pań ma, ma szansę?
Słuchaj, i jednej i drugiej życzę jak najlepiej, i Karolinie, i Asi, żeby, żeby wróciły, Aśka, żeby po ten pas poszła, Karolina niech się wspina jak najwyżej, dlatego że jest to e, i polskie M M A, i, i, i takie nasze wspólne, i też można powiedzieć to olsztyńskie M M A, tak? Z racji tego, że, że wielokrotnie tyle lat trenowaliśmy razem z Asią. E, no, tak jak powiedziałem, być może warto te szczegóły wziąć pod uwagę. To są pewnego rodzaju takie detale, czasami najmniejsze w postaci nieprzespanej nocy, w postaci choćby teraz jakby kładziemy na to też nacisk, że w postaci tej koncentracji na walce, bo wielokrotnie są takie e, absurdalne sprawy typu, nie wiem, sprzedaż biletów, e, typu e, telefony, kto gdzie siedzi, e, coś tam. No, no jest mnóstwo takich detali, które właśnie w tym bezpośrednim, takim krótkim okresie przed walką, nie wiem, dzień ważenia lub nawet ten dzień gali, zaprzątają tą głowę. I ja nie mówię, że to jest e, zawsze, przede wszystkim się liczy dla mnie i dla nas w pracy ze mną razem z Szymonem ten aspekt sportowy, że jakby bierzemy to razem na klatę, że słuchaj, to, to, to zmieniamy, być może trzeba to polepszyć, być może to trzeba wzmocnić, być może na jakąś daną cechę trzeba postawić mocniej lub, lub, lub te, te rzeczy pozmieniać. I, I to jest przede wszystkim bardzo ważne, ale trzeba być otwartym na te detale, także tak jak powiedziałeś o dziewczynach, być może brakuje czasami tych takich e, szczegółów. Co do Karoliny, być może to jest taki za bardzo spokojny, statyczny styl walki. Ona tak walczy jednostajnie dość. Brak jest takiego zerwania, błysku, jak ja to nazywam, takiej elektryczności, ale pozytywnej. Więc być może nad tym się trzeba zastanowić, być może różne czynniki, bo ona, tak jak sama napisała, potem wpisze, że pewne e, takie najlepsze momenty, najlepsze lata ma już za sobą, że jakby już teraz y, ciężko jej y, wy, wykrzesać te jeszcze, tą jeszcze większą energię. Jeżeli tak pisze zawodnik lub zawodniczka, no to świadczy o tym, że ten poziom gdzieś tam jest przy, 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 przyhamowany.
Czasami odpoczynek czyni cuda, prawda?
Tak, tak. Lub takie detale, jak zmiana, nie wiem, e, treningu, choćby absurdalnie teraz mówię, zmiana Na przykład dni treningowych, pomieszać to wszystko jakoś, znaczy no trzeba, e, trzeba to budować, ale przede wszystkim trzeba, trzeba mm, próbować, no bo jeżeli tylko będziemy szli schematem i cały czas tylko mówili, no dobrze, nie wyszło nam i tak dalej, no to to raczej nie będą walki na poziomie mistrzowskim.
Coś nowego dostarczyć bodźców.
Poza tym, oglądając ostatnią galę e, właśnie U F C, o, U F C z, z udziałem e, e, Karoliny, no, no, no rewelacyjne walki, no, e, każda walka mi się bardzo podobała.
Poszło, ale urwał ktoś. Karoliny?
No i, i to świadczy o tym poziomie. I dlaczego zawodnikom z nadoceanu, zawodnikom z Brazylii, zawodnikom innym to wychodzi. Nam też. Nasze polskie M M A pokazało, że na świecie jest naprawdę w czołówce. Nie tylko za sprawą e, Asi i Karoliny, jeśli chodzi o U F C, tak samo chłopaków w U F C i tak samo e, na innych e, dużych, liczących się galach. Więc to jest, tylko to generalnie czasami mówię, te szczegóły, choćby rozmowa z trenerem, choćby rozmowa z kimś, to są takie detale, które gdzieś tam uważam, że może nie stuprocentowe są za odpowiedzialne za ten pozytywny wynik, ale warto o tym pomyśleć, nie?
I ty chciałeś mi uciec z całą tą porcją wiadomości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.